No, żeśmy zatankowali. Wlałem, proszę ja was, 55 litrów. Także zobaczymy, czy dojedziemy na tym do bazy. Jest, proszę ja was, równiusieńkie 403 km dokładnie. Albo 400, zależy, którą nawigację patrzymy. <laughs> No. Zjadłem sobie zapiekaneczkę. Do zapiekaneczki sobie dorzuciłem kawusie i zapodałem sobie kolole. Także lecimy. Następny przystanek firma. No i wyjdzie nam 403 200 3208 kilometrów wszystkiego. Także rzut beretem, proszę Państwa, rzut beretem już teraz to już taki kawałeczek dosłownie. No co, będziemy się odzywać po drodze, a tymczasem lecimy. Koreczek wjazdowy do Niemiec jest konkretny. Ciężarówków. Łamatko. Do granicy jest jakieś 4 km stąd, plus to, co stoi. O kurczaczek.
Koledzy, zróbcie tam może jakąś przebitkę na tą górę, lekko się pod lewym da polecieć.
Ojejku. Ojejku. 8 kilometrów. No to współczuję tym, co jadą teraz. Oj, oj, oj. 9 kilometrów. No, ładnie. Halo, halo, sezon się kończy powoli. Strzelce Opolskie, Krapkowice zaraz. Także 159 do bazy zostało, 156 dokładnie, no. Jedziemy, zostawimy auto, żonka mi odbierze, jedziemy do domu. Zjem coś i chyba pójdę spać na godzinę, bo na dzięcioła już jadę. Normalnie masakra. Ale powiem wam, że śmieję się, ale 3 busy jechały z naszej firmy w stronę Niemiec wtedy. To takie fajne uczucie, jak się rozpoznaje busa ze swojej firmy i o, jedzie. Miłe. Miłe uczucie takie. No i na radyjku ktoś się tam odezwie, super. O, żonka dzwoni. Halo, halo, jedziemy na bazę, proszę państwa. Już jesteśmy 12 kilometrów od celu, proszę państwa. Tak, 12 kilometrów zostało. Czyli, proszę państwa, od pierwszej do 14 pokonaliśmy 986 kilometrów.
Praktycznie jadąc non-stop. Tyle co się stanąłem dwa razy na siusiu i toaletę i coś do jedzenia i zatankowanie. A masakra. Umęczyła mnie ta droga dzisiaj. No. Ale sezon dobiegł końca i jutro będzie już nowy. Intensywnie. Także jedziemy na bazę, rozpakujemy szybko auto, co trzeba wziąć, to trzeba wziąć i olać to. A rano o 6 mamy być z powrotem na bazie. No i za kółeczko zrobiłem 3200 km. 3210. Ale piękna złota jesień, jak słoneczko świeci, to tak ślicznie się wydaje. <laughs> Przyjedziemy na pustym baku, mam 70 km zasięgu, a po drodze widziałem samochód naszej firmy na poboczu stał. Zadzwoniłem do szefa, ej, co się stało? Zawróci czy co? Paliwa mu brakło. Już ktoś tam jedzie z paliwem. Łomatko, panie, no. Tak wyjeździć do zera? No i tak, proszę państwa, trzy busiki minąłem po drodze, które jechały w stronę Niemiec. Nasze. No i wszyscy się tak powoli zjeżdżają dzisiaj. Ci, co byli z niedzieli z trasy albo z poniedziałku. Także elegancko.
No. Co by wam tu powiedzieć? Jutro o 6 rano wyjeżdżam. Jest godzina 14, zanim se coś zjem, zanim się położę spać na chwilę. Na 6 trzeba wstać, więc luzu nie ma. <laughs> Dobrze, że mam filmy do 9 listopada zarzucone. Także będziemy kombinować, jak to zrobić dalej, żeby powrzucać resztę filmów, żebyście mieli co oglądać, żeby przerwy nie musiało być. Bo mam 3 sezony do tego, co macie. Bo to jest moje czwarte kółko. No. Ale powiem wam, że zadowolony jestem. Miło jest. Jest to trasa trochę męcząca, trochę tych kilometrów się robi jednak. Stoi się w tych korkach, jedzie się i wszystko, ale no znajdźcie pracę, gdzie się nie trzeba narobić, a zarobić. No, to nie działa w ten sposób. Jak człowiek się narobi, zarobi, to wie, że się zarobił, narobił i coś z tego ma. A takie to takie łatwo przyszło, łatwo poszło, to też tak bez sensu. No. Także kochani, do zobaczenia jutro. <laughs> Wszystkiego dobrego. No i tak jeszcze na zakończenie, jakby ktoś chciał kawę postawić, to link w opisie. Tak, ci wszyscy reklamują MUBI, które też jest u mnie na kanale, ale jakoś na nie nie liczę, bo są bardziej znani niż ja, ludzie. Ale kawę to... Zresztą wiecie z filmów, że ja to kawę to piję hektolitrami. Ale piękna jesień. No. To co tu po mnie? Do zobaczenia jutro. Pa!